Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Mio. Impreza zorganizowana z okazji siedemdziesiątej drugiej rocznicy powstania F S O. Przyjechało wiele aut produkowanych kiedyś w tej nieistniejącej już fabryce. Projekt Ostry Rolls-Royce idzie do przodu. Tym razem w Magnum Spaw sprawdzaliśmy, czy silnik ożyje.
Słuchajcie, mili Państwo, e, zaczynamy oficjalną część imprezy. Zgodnie z harmonogramem jest chwilę po godzinie dwunastej. Przepraszam za opóźnienie. Miło mi Was przywitać na siedemdziesiątej drugiej rocznicy rozpoczęcia produkcji samochodów na Żeraniu. Jak wiemy, ta rocznica przypada dokładnie w poniedziałek, szóstego listopada. E, zwyczajowo spotykamy się w weekend poprzedzający, e, to święto, tą rocznicę, zazwyczaj w sobotę, dlatego że zjeżdżacie się tutaj z całej Polski. No i nie chcemy Was narażać na ten dyskomfort długiej podróży w niedzielę. E, miło mi, że w tym roku kontynuujemy po raz kolejny już, e, to jest po, od kilkunastu lat tą tradycję spotykania się pod bramą główną fabryki F S O. E, kontynuujemy ją razem z F S O Autoklubem, który zapoczątkował tą inicjatywę, i kontynuujemy ją też razem z klubem byłych pracowników i miłośników fabryki samochodów osobowych, których też tu dzisiaj spotykam na placu. Także miło mi, że pomimo tego, że panowie już są na emeryturze, jeszcze ciepło wspominacie tą fabrykę. Miło mi przywitać też was wszystkich uczestników tej imprezy, bo tak naprawdę poza murami fabryki i kawałkiem blachy, jakim jest samochód, to tą społeczność zgromadzoną wokół F S O i to, że pamiętamy o tym, że samochody były produkowane tu na Żeraniu w Warszawie, tworzycie wy, tak? Tworzycie wy niezależnie od tego, czy przyjechaliście dzisiaj Warszawą, Garbatą z początku produkcji, czy przyjechaliście Tico, czy Matizem, czy Lanosem, prawda? Te samochody wszystkie powstawały tutaj na Żeraniu, a dzisiaj mamy święto właśnie fabryki, a nie konkretnego modelu samochodu.
To jest naprawdę potężne święto. To jest moment, w którym ludzie, którzy mają zabytki, polskie zabytki, spotykają się w jednym miejscu. Cieszą się z tego powodu, że je mają, ale martwią się też z tego powodu, że fabryka już nie istnieje i z tego co wiem, istnieć nie będzie. Wielkiej piękności tor, na którym testowano kiedyś produkty F S O, został zamieniony w jedno wielkie blokowisko. Pewnie tutaj też powstaną bloki.
Powstaną, natomiast wizja, którą przedstawił dwa miesiące temu deweloper, zakłada, że faktycznie To miejsce będzie upamiętnione. Bloki w swoim kształcie nawiązują do dachów fabryki, nazywają się tłocznia, spawalnia, lakiernia. Dlatego naprawdę to, co to chcą tu zrobić w perspektywie najbliższych dwudziestu pięciu lat, wygląda rewelacyjnie.
Ale wiesz, to jest szacunek, bo deweloper zwykle jest takim człowiekiem chłodnym, e, nieugiętym, e, patrzącym tylko na kasę, a tutaj no, piękny gest.
Piękny gest i pięknym gestem jest też to, że dostaliśmy zgodę na to, żeby kolejne obchody rocznicowe fabryki zorganizować w tym historycznym miejscu przed bramą główną fabryki samochodów osobowych na Żeraniu.
Nie no, piękności sytuacja. E, powiedz mi, jak wygląda, e, wiesz, ilość wozów, bo naprawdę ciężko było znaleźć miejsce do zaparkowania.
Ciężko policzyć, nam się już skończyły listy do podpisywania, skończyły się miejsca, także frekwencja jak zwykle, że tak powiem, przerosła nas. Chyba z pięćset wozów będzie.
A powiedz mi jeszcze, jak wyglądała sytuacja z rejestracją? Trzeba było się rejestrować w internecie?
Nie, nie było trzeba, to jest e, impreza otwarta, spontan taki. Także wszyscy przyjeżdżają, tylko robimy sobie listę taką nawet i dla siebie. No, regulamin oczywiście musimy się trzymać jakiegoś. No i na razie wszystko idzie dobrze.
Jeszcze takie pytanie dotyczące przekroju wozów, bo pojawiło się tutaj wiele samochodów z dobrych i złych czasów F S O. D U niektóre, które no, stają się w pewnym sensie klasykami, też się pojawiają. Widziałem tam jakąś Dacię, która kompletnie od, odbiega od tej podstawowej linii.
Nie widziałem tej Daci akurat.
Jest.
Przekrój wozów no, królują Polonezy na pewno, ale jest z, każdej, z każdego okresu. Od Warszawy, z Syreny, po duże Fiaty, D U i Chevrolet.
Chevrolet, jak to brzmi dumnie. Mam pytanie, bo ciekawi mnie przekrój tych wozów, bo F S O produkowało różne wersje Polonezów, ale w O B R-ze powstawały też samochody, które odbiegały nieco od normy. I tu pytanie do ciebie, czy może gdzieś ktoś robi w tej chwili albo ma Stratopoloneza?
A z tego co wiem, powstaje replika takiego auta, no i jest zachowany oryginał. To jest w ogóle ewenement, bo jest to jedno z niewielu aut rajdowych czy wyścigowych, bo w sumie Stratopolonez ma taką trochę mieszaną historię. I to jest w zasadzie poza Fiatem Rekordem, który bił ten rekord na dystansach dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów, dwudziestu pięciu tysięcy mil, pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Stratopolonez jest właśnie jednym z tych zachowanych historycznych samochodów, które faktycznie uczestniczyły w polskim motorsporcie.
A czy będzie szansa na to, żebyśmy kiedyś mogli tego Stratopoloneza pokazać?
No, on jest dostępny w oddziale Państwowego Muzeum Techniki w Chlewiskach. Przez lata był dostępny i można go było oglądać zarówno w Muzeum na Filtrowej, wcześniej w placówce w Norblinie przy Żelaznej. No, w tej chwili wszystkie te zbiory są zdeponowane w Chlewiskach.
To ciekawa historia, bo z tego co kojarzę, to było z rozbitej Lancii Stratos, wyciągnięty silnik, już nie było co z samą Lancią robić, czy po prostu ściągnięto silnik? Wytłumacz, jak to było.
No, historia faktycznie mówi o tym, że to był Rozbity egzemplarz Lancii Stratos, jeden z trzech egzemplarzy Lancii Stratos, które trafiły w połowie lat siedemdziesiątych do Polski. No i właśnie z braku pomysłu, co zrobić z tym rozbitym egzemplarzem, ponieważ no, renowacja tak poważnie zniszczonego samochodu e, mijała się z celem, no stwierdzono, że no, zobaczymy, jak ten silnik się będzie sprawował w Polonezie, który ówcześnie wchodził do produkcji, dlatego też Stratopolonez jest o tyle ciekawy, że jest to jeden z najstarszych istniejących Polonezów. Faktycznie on trafił do O B R-u, do Falenicy, e, jako jakieś zabrakowane nadwozie, trochę krzywo pospawane. Stał gdzieś w kącie i w pewnym momencie wpadli na pomysł, no wsadzimy tam silnik z tej Lancii.
No była to gruba sytuacja, samochód nieprawdopodobnej mocy i piękności. A jeździło to różnie, ale to był centralny silnik, w związku z tym miało szansę jeździć zacnie. E, powiedz mi, bo rozwój Poloneza był też bardzo ciekawą historią, dlatego że na początku były te silniczki tam dość dychawiczne. Potem w O B R-ze, rozmawiałem kiedyś z panem inżynierem, który opowiadał mi historię, zrobiono próbnie wersję jeden sześć i ta wersja jeden sześć okazała się na tyle trafiona, że trafiła do produkcji.
Faktycznie, no gdzieś tam w połowie lat osiemdziesiątych, osiemdziesiąty piąty, szósty rok zaczęto robić próby z silnikiem jeden sześć z trochę powiększoną pojemnością, e, które w początkowym okresie, no te pierwsze silniki zaczęły się pojawiać w produkcyjnych egzemplarzach gdzieś w osiemdziesiątym szóstym, siódmym roku. Ja sam mam samochód z osiemdziesiątego siódmego roku z jednym z pierwszych zamontowanych silników jeden sześć. No nie były one tak bardzo niezawodne jak silniki jeden pięć, w związku z tym, że modyfikacja polegała na powiększeniu średnicy cylindra, w związku z czym ta przerwa między cylindrami się zmniejszyła, permanentnie wydmuchiwało to uszczelkę pod głowicą, no ale silniki dopracowano, zmieniono troszeczkę konstrukcję uszczelki pod głowicą. No i jak wiemy, Polonez już tam od dziewięćdziesiątego pierwszego roku no, w miarę seryjnie wychodził albo w kompletacji jeden pięć, jeden sześć, a zakończył swoją historię w dwa tysiące trzecim roku, już mając pod maską w zasadzie tylko silniki jeden sześć, no i diesle.
No, nieszczęściem silnika Poloneza, Fiata było to, że to był wał podparty tylko na trzech panewkach. Co za tym idzie, przy zwiększeniu pojemności ten wał pre-, pewnie prędzej dostawał po ogonie.
Tak, to jest niestety jakaś, no można by to nazwać wadą tej konstrukcji, konstrukcja wywodząca się jeszcze z wczesnych lat powojennych, czy nawet przedwojennych, tak? No wtedy tak projektowano te silniki, jak wiemy, taką uniwersalną prawdą i metodą projektowania silników jest to, że zawsze tych podpór dajemy jedną więcej niż liczba cylindrów. No w Polonezie jest niestety jedną mniej, no więc te silniki są raczej wolnoobrotowe, źle znoszą wysokie prędkości obrotowe i źle znoszą przeciążenia, dlatego też egzemplarze wyposażone w jakieś tam turbo, które startowały w rajdach, no miały po prostu te silniki jednorazowe.
E, teraz pytanie o powiększające się kolekcje, bo jak się widzimy za każdym razem, to ilość pojazdów, waszych pojazdów rośnie. Co tam w kolekcji?
No u mnie stale maluszek, Co prawda nie z F S O, ale też pol-, polska produkcja. I dwa Polonezy.
A jakie to są polonezy?
To jest Polonez jeden cztery Rover, dziewięćdziesiąty piąty rok. I z, z końca produkcji Polonez jeden sześć G S I dwa tysiące rocznik.
E, dobrze, a w twojej?
Polonez Atu.
Czyli już taka końcowa faza.
Tak, tak, ale mi się bardzo podobają. Sentyment został z dzieciństwa, no i zawsze chciałem łatóweczkę w plusie. No i tak została z silnikiem rowera również.
E, pytanie ciebie o kolekcję samochodów jest lekko porażające, bo spędzilibyśmy pewnie cały wieczór na rozmowach na ten temat, ale e, co najciekawszego, jak najstarszy model wozu e, z najniższym numerem seryjnym jest w twoich rękach?
O, ojej, to też jest ciężkie pytanie. Wozu to może w takim razie nie, ale mam najstarszą w Polsce Osę, dziewiątą wyprodukowaną sztukę. To jest prototyp, który trafił do rąk kierowcy testowego warszawskiej fabryki motocykli i faktycznie przez pięćdziesiąt lat ten człowiek tego e, skutera używał. Po pięćdziesięciu latach ja się stałem zupełnie przypadkowo drugim właścicielem, to jest najstarsze. No poza tym posiadam też jakieś e, dosyć niskie egzemplarze no, zwykłych polonezów, Poloneza Traka czterysta któregoś wyprodukowanego. No i oczywiście dwa pierwsze wyprodukowane polonezy terenowe, analogi.
E, powiedz mi, oczywiście ta osa to była sto pięćdziesiątka.
E, tak, oczywiście. To była sto pięćdziesiąt, M pięćdziesiąt. Co prawda o, aktualnie jest w kompletacji sto siedemdziesiąt pięć i ma zamienione biegi na drugą stronę, ale to jest oryginał, bo ta modyfikacja została dokonana na prototypowni warszawskiej fabryki motocykli jako element testów drogowych tego egzemplarza.
Komu to przeszkadzało? Komu to przeszkadzało, że mieliśmy tak piękną fabrykę samochodów? Komu przeszkadzało, że na Mińskiej produkowano przepiękne motocykle? Byliśmy liderem, jak chodzi o produkcję motocykli w Europie. Produkowaliśmy motocykle, które wcale nie musiały się powstydzić tego te, przed motocyklami japońskimi, bo one też tak wtedy wyglądały. Obłe kształty, dwusuwy, niezbyt wysmakowane, ale jeździły i dały szansę temu, żeby ludzie w tym kraju mieli szansę przemieszczać się. Powstała Syrenka. Syrenka, która dawała mnóstwo radości ludziom, którzy mogli wreszcie z suchymi butami przejechać z punktu A do punktu B. Był jakiś taki dowcip o panu, który po trzydziestu latach pracy w Stoczni Gdańskiej, a dojeżdżał do niej komarem, dostał talon na malucha, ale jedno, co mu zostało, to to, że zawsze jak wjeżdżał w kałużę, podnosił nogi. Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego i niech impreza się rozwija i niech ten deweloper dotrzyma słowa, a myślę, że dotrzyma. Pozdrowienia dla pana. E, I niech ten plac pozostanie, może troszeczkę bardziej zmo- dopracowany, zmodyfikowany, ale te imprezy muszą się to odbywać. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy i pozdrawiam.
Ostry Rolls-Royce, kolejny etap. Najważniejszą sprawą w każdym samochodzie, jak wiadomo, jest silnik. Oczywiście trwałość zawieszenia, oczywiście rama i tym podobne rzeczy. To wszystko jest bardzo istotne, natomiast serce to podstawa. Rolls-Royce, który powstaje, ma silnik od Korwety. Diabli wiedzą, którego modelu, my za bardzo w to nie wchodziliśmy. Natomiast na początku był pewien problem, bo jak zadzwoniłem do ciebie pierwszy raz, powiedziałem, wiesz co, spróbuj go zalać ropą, może się obróci.
No na początku tak musieliśmy zrobić, bo po prostu silnik był, no stał dęba, tego się martwiliśmy, że po prostu on nie ruszy, ale wykręciliśmy wszystkie świece, nalaliśmy do komory, po prostu aż się przelało ropą każdym, na, każdym możliwym miejscem i rano normalnie się obrócił, normalnie się bardzo ładnie kręcił.
Ropa ożywi nie tylko chłopa, ropa ożywia też silniki, warto zalać. No i był pewien problem, no bo to, że się kręci, to jedno, bo on zaczął się kręcić, to już była piękna wiadomość, jak zadzwoniłeś, powiedziałeś, kręci się, prawie jak Kopernik, powiedziała, jednak się kręci. To doszedłem do wniosku, że już jest dobrze. Amerykański silnik trudno zamordować, to są silniki, które wytrzymują wiele, one są nie za bardzo bezpieczne, jak chodzi o przegrzanie. Przegrzanie może go zniszczyć, pamiętajcie o tym, jak wam spadnie kiedyś pasek klinowy w starym, zabytkowym e, samochodzie z silnikiem V osiem, nie jedźcie, bo to zdycha od razu. Zatrzymać się, nie wiem, czy ten stary patent z pończochą zadziała przy tak dużym silniku, ale lepiej nie jechać. Kiedyś tak jeden silnik zamordowałem, dlatego wiem.
No i teraz, wiesz, no pojawił się problem e, następujący. Czy on jeszcze trzyma jakieś ciśnienia, czy te przewody zapłonowe są nadające się do czegokolwiek, ale jak zadzwoniłem do ciebie, to powiedziałeś mi, słuchaj, te świece to wyglądały cał, całkiem ładnie, dobrze wypalone.
Tak, nie były żadne osmolone, nie miały żadnych takich śladów po zarzuceniu, że tam na przykład silnik brał olej albo że coś było przypalone. Wszystko było tak, świeca była zmęczona, wiadomo, z racji wieku, ale była, była ładnie zużytkowana, nie była tak wyeksploatowana strasznie.
Wiesz, bałem się jednej rzeczy, bo ten samochód stał mm, bez maski, znaczy nie, nie był przykryty dokładnie, e, ale na szczęście ktoś pomyślał i na sam gaźnik założył taki kapturek z folii, dzięki czemu była szansa, że woda nie dostała się do silnika.
Była szansa, że się nie dostała i się nie dostała, bo gaźnik naprawdę ładnie w środku wygląda. Był, był zapylony, co prawda, no bo to wiadomo, brud stoi w warsztatach, w różnych miejscach, transporty, nie transporty, ale obecnie gaźnik w środku jest naprawdę w takim stanie jak sklepowym właściwie. Musimy sobie to poprawić, troszeczkę gałek, różne rzeczy, żeby się wszystko fajnie ruszało, przejrzeć jakieś dysze, ale to dobrze wszystko wygląda, naprawdę ma potencjał.
No wiesz, gaźniki amerykańskie wbrew pozorom, bo to naród robiący bardzo proste rzeczy, e, młotek, kowadło, niektórzy mówią, że to są Rosjanie trochę lepiej ubrani, e, dlatego pewne konstrukcje się powielały. No to, co na przykład robili Rosjanie swoją czajkę, czy coś w tym stylu, też ósemka widlasta, o Zile nie wspomnę. To wszystko jakoś tam było wzorowane na konstrukcjach amerykańskich, nawet Pobieda, którą później produkowano, to to tak naprawdę też amerykański pomysł. Natomiast co do silników, to są proste, jak konstrukcja cepa, natomiast trzeba dbać o parę rzeczy. Jak mówiliśmy o temperaturze, następna rzecz, która jest istotna, tam są na trzonach zaworowych uszczelniacze. Jak powiedziałeś, że te świece wyglądały nie najgorzej, nie zarzucone olejem, to pomyślałem sobie, kurczę, może i nawet te uszczelniacze się trzymają, co jest mało prawdopodobne. Kiedyś pewnie pękną i się daje wymienić. Jest technika wymieniania tych uszczelniaczy bez demontażu głowic. To pewnie widzieliście na jakichś filmach, wystarczy dać ciśnienie na cylinder, zdjąć sprężynę zaworową odpowiednim narzędziem, zdjąć te pesteczki nieszczęsne i wymienić ten uszczelniacz trzona zaworu. To się da zrobić, ale mam nadzieję, że nie będzie dymił, kiedy będzie pracował, nawet jak będzie trochę dymił. To może być piękne. No dobrze, to teraz co? Po tych wszystkich atrakcjach przechodzimy do konkretów. Spróbujemy go odpalić?
Tak, tak, odpalimy go jak najbardziej.
Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. I odpalanie to też jest bardzo ambitna sprawa, bo trzeba pamiętać o tym, po pierwsze, że taki silnik powinien mieć trochę oleju, przynajmniej w misce olejowej, po pierwsze. Po drugie, rozrusznik, który dzięki naszemu przyjacielowi został sprawdzony i kręci, to następna sprawa. Następna sprawa, trzeba mu zadać wody, o której wspominaliśmy, żeby nie było problemu z jakąś tam dziwną sytuacją, a ponieważ akcja Ostry Rolls-Royce będzie trwała jeszcze dość długo, to z pewnością resztki wody z bloku trzeba wywalić, bo jak przyjdzie mróz, to może go rozsadzić, wtedy cała nasza radość pójdzie w dym.
Znaczy na chwilę obecną i tak będzie stał wewnątrz, więc nic, nic mu nie będzie, ale w momencie faktycznie teraz odpalania będziemy na, na stałe podawać cały czas wodę, no bo nie mamy teraz chłodnicy ani pompy Nie wiadomo, czy pompa działa właściwie, tak, więc wszystko podamy teraz na krótko, żeby go cały czas chłodzić, a potem go po prostu schowamy.
Powiedziałeś fajną rzecz, bo wyjście z termostatu było bardzo zapyziałe, co sprawiło, że generalnie, jeżeli pozwolę sobie powiedzieć, ja bym się martwił, powiedziałbym, że no tragedia, nie mamy tej końcówki, która przykrywa termostat całego wyjścia cieczy chłodzącej, na co Mikołaj powiedział, przecież to się da zrobić, to się da pospawać.
Tak, dorobimy po prostu drugi element. Pewnie z inoksu, już nie z, nie z aluminium, ale po prostu wyprodukujemy element, którego brakuje i zamkniemy sprawę.
Wiesz, on będzie bardziej trwały niż ten aluminiowy, bo aluminiowy, aluminiowy, nie ukrywam, ma to do siebie, że zaczyna go żreć, eroduje, czy jak to się nazywa, i znika powolutku. To smutne, że ten, ten element padł. Ja podejrzewam, że ten samochód wyszedł z eksploatacji w Stanach Zjednoczonych, dlatego że rozwaliło się wyjście termostatu i oni po prostu padli.
Jest to możliwe. Zobaczyli, że po prostu leje się woda, postawili pod drzewo, jak to Amerykanie, wzięli drugi samochód i tyle. <laughs>
Mnie ciekawi bardzo jeszcze jedna rzecz, bo jak wiadomo, silnik przez sprzęgło hydrokinetyczne połączony jest ze skrzynią automatyczną. No i ciekawi mnie bardzo, czy ta skrzynia też będzie żyła, ale skrzynie mają to do siebie, że jeżeli ktoś nie nalał nieodpowiedniego oleju, jeżeli filtr da się zmienić i włożyć odpowiedni filtr do skrzyni automatycznej, no to powinno chodzić. Pamiętajcie też o jednej rzeczy, bo skrzynia automatyczna to wbrew pozorom bardzo skomplikowany przyrząd. W skrzyni automatycznej macie mnóstwo elementów, które były sezonowane w oleju, w którym ona powinna pracować. Dlatego jeżeli to była dwójka Dextron, czy tam trójka, warto pamiętać o tym, żeby nie zmieniać tego oleju. W tym przypadku jest pewien kłopot, ponieważ diabli wiedzą, co tam było nalane. No ale to już jakby późniejsze zabawy. Mamy tam ludzi, którzy pomogą troszeczkę z tymi skrzyniami. Jak mówię, skrzynia to już jest kolejny etap. Silnik był najważniejszy. Skrzynię da się naprawić niewielkim kosztem, natomiast co do silnika to miałem poważne obawy. Zauważyłem, że tam jakaś ceweczka zapłonowa wielkiej piękności, to jest oryginalna, która była.
To jest ta, co była przy silniku. Normalnie podaje iskrę, wszystko się odkręca. Silnik, silnik ma, sam ma predyspozycję, że będzie ładnie to wszystko chodziło.
A jeszcze ciekawostka przyrodnicza, czy on ma normalny stykowy rozdzielacz? Tam jest zwykłe, zwykły,
Najzwyklejszy jaki jest.
czyli nawet żadnej elektroniki w tym miejscu.
Zwykły aparat zapłonowy, zwykła cewka.
No to ruszamy z silnikiem. Zobaczcie, czy to zacznie żyć. Ja mam wielką nadzieję, że będzie chodziło jak smok. No to co, do boju?
Do boju. Najpierw tą wodę dam. Żebyśmy go nie zagotowali.
No, tutaj lekko sobie za pomocą przyrządu jedynego słusznego podeprę przepustnicę. No ładnie, pięknie nie wygląda, ale trudno, no trudno, żeby nie zardzewiało.
Dobra, cewkę już mam. Już mogę, już mogę palić zaraz już.
Ja troszkę benzyny do strzykawki.
Tylko jeszcze sekundę, to sobie przednę w takim razie. No to będę go tu gasił.
No. To co?
Zobacz. Uwaga.
Żyje!
Tylko kwestia, że wiesz, traci, kończy mu się paliwo i gaśnie.
Czekaj, naleję mu jeszcze troszeczkę do komory, może mi się uda. Poczekaj chwilę.
Trzeba tam tą, tą pierwszą klapkę.
Tą klapkę chciałem, żeby do komory się nalało. Czekaj. No pięknie.
Nie, nie jest to.